O, tak, cross.
Hmm. Live'a wstawiasz? Raz, dwa, trzy.
Zgaś światło.
Microphone activated.
Halo, dzień dobry.
No halo, witam.
Klara jest, słucha. Czy możesz się przywitać?
No halo, cześć, pozdrawiam.
Do ciebie to było.
Cześć.
No cześć. Gra z nami?
No właśnie, nie, nie będzie grała, ale wiesz co chciałem ci pokazać? Patrz.
Mhm.
Teraz na przykład mam to, nie? Gierkę.
Mhm.
Patrz. Na żywo nadaję. Normalnie streama z tego, nie? Da się, da się.
Da się, da się, oczywiście, że się.
Myślałem, że nie uciągnie. Dobra, młody, co ty robisz?
E, no nic nie robię, czekam tak naprawdę.
Chyba że do mnie wbijesz. O, tak zrób. Ja, wyszuk ja wyszukam i cię szybko zaproszę.
Mm. Aha, no chyba, że tak. No to dobra, to też szukam czegoś.
Dobra, wbijaj.
Już?
Mhm. On mi szybciej wyszukuje, nie?
Bo masz gwiazdki?
Bo mnie znają.
Mhm.
Bo ja mam plecy, kurwa. Się śmiejesz.
Tu z jakimś silverem będziemy grać?
Patrz. tysiąc dwieście osiemdziesiąt na tysiąc sześćdziesiąt. Taką sobie zrobiłem rozdzielczość.
Mówisz, że lepiej?
Nie wiem.
A jaka mam?
Sz, sz.
Obraz tysiąc dwieście, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na sto osiemdziesiąt. No ja mam full H D.
A weź sobie zrób cztery. A zrób, możesz wybrać sobie cztery na trzy na przykład?
Nie mogę właśnie.
A masz tutaj.
Mam zablokowane wszystko.
A tryb wyświetlania masz na pełny ekran?
E, tryb wyświetlania mam na pełny ekran w oknie.
Zrób na pełny ekran, luju. Zrób.
No, albo, no bo miałem wcześniej dwa monitory.
Zrób.
Aha, inny kolor w ogóle jest.
No bo teraz będziesz miał faktycznie te odświeżanie, nie?
Mhm. No dobra, zobaczymy.
I możesz zrobić sobie cztery na trzy?
Eee... Tak, mogę, no.
No to weź sobie zrób. I jaką masz największą?
tysiąc czterysta na tysiąc pięćdziesiąt.
No to zrób sobie tam.
Mówisz, że jest lepiej?
Z, no spróbuj. I zagraj sobie ten tutaj meczyk, zagraj sobie na tej rozdzielczości.
No dobra.
Spróbuj.
Aha, ale
Potem sobie wrócisz.
Chodź na takiego youtubera.
coś mi się tu... A. Aha, nie, no dobra. Zobaczymy. Ale w ogóle no... No chuj, no zobaczymy. Na pewno straciło, straciło wszystko na jakości. Jest rozciągnięte, nie?
No dobra, a teraz, no idź.
No ale będą większe głowy.
Dobranoc.
Buziaczki, dobranoc, kocham cię.
Dobranoc. Hej, karaluchy pod poduchy.
No.
Ja też mówiłam.
No, jasne, on, on właśnie mówi, że karaluchy pod poduchy. No, dobra. Papa, cześć. Poszło?
No, mam to wszystko, ale jeszcze nie, nie wyszukałem meczu.
I jak masz obraz, nie?
No.
Szcz- szczegóły modeli tekstur na wysokie sobie zrób.
Czy odpadna?
Mam, mam wszystko na wysokie. Wysokie, wysokie, bardzo wysokie.
Co tu narysowałeś?
Strumieniowany tekstur włączony.
Co to jest?
Kapeluszu.
Zrobię, zrobione przez Klarę. Zrobione, a nie zrobione. Zrobione.
Czerwone.
Zro, jak po francusku. Zrobione przez Klarę.
Zielone.
A się rymuje, dobra, pięknie. Fajne rajstopy ma. Wiesz, jak się nazywają te? Takie kabaretki.
Nie, ale...
Kabaretki. Będziesz wiedziała.
Moja babcia ogląda ranking, czy tam tak.
Babcia ogląda Rancho i wszystko ogląda.
Wszystko.
Ale jest wszystko wielkie.
No i teraz są modele w ogóle takie większe, nie?
No nieładnie zrobił. Hm. Kurde, taki wysoki ping mam po trzydzieści? Znaczy ja mam otwarte w sumie dwóch te kart w przeglądarce, ale... Gdzieś miałem... Os, os...
O co?
Ostatnio miałem gdzieś, kurczę, właśnie, tylko sobie chyba tego nie zapisałem, bo miałem zdjęcie z broni i taka animacja jak ten, jak się właśnie steruje full auto.
A po co ci full auto?
Mi by się przydało, bo często wiesz, nie mogę opanować emocji, żeby puścić.
A lepiej po pięć takich strzałów. No to w zupełności wystarczy.
No ale w takim ferworze walki czasami...
No ale bez przesady, nie? Jak wywalisz, jak wywalisz dwadzieścia pięć kul tam, gdzie chcesz, to jesteś pro naprawdę.
No i tak to chcę ogarnąć.
Aha, no to okej. To masz co robić.
<laughs> Ale aż kurde, kupiłem Kevlar. Niechcący.
Hello, bitches.
Du, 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 du. Du, du, du. Dawno nie słyszałem tego, nie? Let it bitches.
Ale czego?
Była ta nuta, nie? Princess Karma. Let it bitches. Du, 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 du. Nie, nie słyszałeś tego? Na bank słyszałeś, bo to był taki radiowy hit.
Ale nie wiem, o co chodzi naprawdę.
No czekaj.
No,
Let bitches. Teledysk jest w ogóle dobry. To
Team, go contact B. Contact B.
nie wiem, czy na fejsie ci wyślę.
no to na Steamie możesz.
Wysłałem na fejsie. Czy chcesz na Steamie? czterdzieści pięć dni. Kurczę, zawsze miałem cztery.
Let's go, let's go. B contact. Shift, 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 shift.
Siot.
Come close and let's push. Come close, guys, come close.
Jest jeden. One, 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 jeden jest gdzieś u nas. My wbijamy, chodź. Chodź, wróć do nas. Jeden jest na... Na koło.
Behind you.
Takich tu pokosiłem.
Behind you.
<laughs>
Behind you.
Masę mogę akacze nawet kupić.
Guys, what was that? I said contact B. That was atrocious.
O kurwa. Wiem, co to jest za nuta.
No.
No teledysk jest najlepszy, nie?
Go rush mid, go rush mid.
No.
Tam, tamta laska ma sama głowę w miejscu i samymi, samymi ramionami sobie leci.
Come, come, come.
No ale to są takie, wiesz, specjalnie stylizowane chyba. Ja patrzę plecy.
Con dead.
Short.
Come here, come here, come here, come here.
Plantuj pakę, gościu.
No jak mam plantować, jak to ktoś ją to wyrzucił, nie? Ja idę od rampy.
Oni są na sajcie, nie?
No widzę, ale co? Szybciej nie pobiegnę.
Sure, I think.
Jest na szorcie.
Sure, low.
No, dobra, ja go tu wyhaczę.
Ale go obiłem. Wszyscy go gonią, nie?
Hm.
Jest tam broń jakaś?
No, M K jest.
Mogłeś strzelić, nie? To byś podał.
Podałem, ale dalej.
No ale nie mi. A chcesz kupić ci akacza?
Nie, ja mam M K. Czy, aha, czy ty chcesz?
No a chcesz? No, ja, ja bym M K wolał.
Dobra, gram tym. Aha, tu jest jakaś...
Blue dead. Con.
Co gramy?
No ja podchodzę rampę właśnie.
Chcesz flasza?
Ale gdzie?
Nie?
Gdzie?
No na sajca. Rzucam górą.
Poczekaj. Tutaj masz jeszcze jednego. Tam gdzie stałeś, rzuciłem ci fleszę.
Uh, fucking kitchen.
Idź, idź, idź.
Zabiłem go.
No ale flesza ci rzuciłem.
Nie można tu? siedem zero, ale mam staty.
Ten jest fajny, patrz to.
Kurwa.
Patrz, pistolet. Fajnie się błyszczy.
No, spoko nawet. A jak po tych, po przejściach wodobojowych?
Przez tą roz... Prze... Mhm. Przez tą rozdzielczość tu tak idzie. Jeszcze ładny. Jeden jest pod drewnem, jeden jest na ławce. Teraz jest na Tetrisie. Ła... Schody i drewno.